Dzień dobry. Gościem Bocheńskiej Biblioteki jest pani Sabina Jakubowska.
Dzień dobry.
Z wykształcenia archeolog, doktor nauk humanistycznych, zafascynowana historią lokalną, a przede wszystkim pisarka. Pisarka, która w 2015 roku debiutowała książką Dom na Wschodniej. Tę książkę dedykowała młodym czytelnikom. A w ubiegłym roku ukazała się druga jej książka. Jest to powieść zatytułowana Akuszerki. Jak zrodził się pomysł napisania Akuszerek?
Pomysł ten zrodził się wielotorowo. Można powiedzieć, że spotkało się kilka pomysłów w jednym. Pierwszy z nich jest zakorzeniony w moim doktoracie, który poświęciłam lokalnej historii mojej wsi Jadowniki w okolicach Brzeska. I znając tak dobrze rozmaite aspekty właśnie historii, tradycji, kultury tej miejscowości, miałam już gotowe dekoracje, pozostało tylko wprowadzić fikcyjnych bohaterów. Dlaczego to miały być akuszerki? Ponieważ jestem zafascynowana ogólnie mocą kobiet i pracą akuszerek. Sama pracuję również jako doula, zajmuję się niemedycznym wsparciem okołoporodowym. Pomagam więc kobietom, wspieram je i mam swoje przemyślenia także na ten temat, co pomaga kobietom, co pomaga im urodzić, <clears throat> czuć się w mocy, czuć się swobodnie i naturalnie, bezpiecznie. Uczestniczę również często w spotkaniach ze starszymi paniami, które mi opowiadają, jak to było niegdyś i chciałam tą atmosferę utrwalić. No i jest jeszcze jeden aspekt. Moja prababka była akuszerką i pozostał mi po niej wspaniały zeszyt, pamiątka rodzinna z 1886 roku, więc mając taki skarb, no i będąc archeologiem z wykształcenia, nie mogłam go po prostu nie użyć, tylko postanowiłam go przytoczyć, zacytować w całości. Natomiast prababka mi się tak trochę wkręciła do tej powieści, bo wcale nie zamierzałam jej tam pokazywać, nie zamierzałam o niej pisać. Moje bohaterki są fikcyjne, ale jednak gdzieś w tym wszystkim ten duch prababki za mną podążał i do tej pory się dopominał o uwagę, aż dostał tą uwagę i prababka tam się pojawia jako taka trzecioplanowa postać, Anna Czernecka. Więc od razu ja dodam, że skoro tak wymieszałam postaci fikcyjne i postaci rzeczywiste, no to żeby czytelnik nie poczuł się z tym troszkę taki nabity w butelkę może, czy zrobiony w konia, to na końcu jest dokładny spis postaci rzeczywistych, gdzie można sobie znaleźć, kto był prawdziwy, a jak go tam nie ma, to znaczy, że to moja wyobraźnia pogalopowała.
<laughs> W swojej książce zatytułowanej Akuszerki, będącej powieścią, nie dokładnym odzwierciedleniem tego, co Pani spotyka w rzeczywistości, pokazała Pani wiele porodów, wiele kobiet rodzących, a przede wszystkim ich różne potrzeby. Na ile Pani pomogła Pani obserwacja jako duli w pisaniu tej książki?
Bardzo, bo moim zdaniem to, w jakich warunkach kobiety żyły w XIX wieku, w XX, teraz w XXI, to są ważne rzeczy, ale o wiele ważniejsze jest te ich wewnętrzne potrzeby, które są chyba stare jak świat, jak rasa ludzka, a nawet starsze, czyli po prostu potrzeba bezpieczeństwa. Ona się może manifestować w różny sposób, w zależności też od właśnie tych okoliczności, w jakich kobieta żyje. Może przybierać formę pewnych przekonań, w jakich ta kobieta wzrosła, w jakiej społeczeństwo ją wychowało, ale potrzeba bezpieczeństwa jest uniwersalna, wszędzie, zawsze. Ja towarzysząc tym kobietom po prostu mam swoje przemyślenia. Widzę w tych kobietach właśnie za każdym razem rozmaitą manifestację tej samej potrzeby poczucia bezpieczeństwa, rodzenia w miejscu, w którym można się otworzyć i wydać to dziecię na świat, ponieważ ta osoba czuje się bezpiecznie. I z moich doświadczeń wynika również nie tylko jako duli, ale też właśnie jako zbieraczki opowieści starszych pokoleń, że to miało największe znaczenie. Kiedy przychodziła położna, ona miała być jak najbardziej profesjonalna, miała być w XX wieku już także wykształcona, a jednak ten aspekt ludzki był kluczowy. Jej kompetencje społeczne, umiejętność przedostania się do psychiki tej konkretnej kobiety, to miało największe znaczenie i to się okazuje prawdą również wraz z upływem czasu, bo jeżeli moje rozmówczynie mają prawie 100 lat, czy w każdym razie mocno po 90 i przytaczają mi opowieści o swoim porodzie i pokazują właśnie rolę położnej jako tej ciepłej osoby, która dała im poczucie bezpieczeństwa nie tylko tym, że ma przy sobie narzędzia, mogła ich wcale nie mieć. Ważne było to, że ona wierzy w tą rodzącą i potrafi znaleźć dla niej sposób, żeby jej pomóc w tej chwili, tu i teraz, jaka akurat nie była. To mogły być zupełnie miłe i spokojne dni, a mogły być to też dramatyczne chwile, prawda? Wojny, pożary, powodzie, wszystko to, czego doświadczają ludzie. I jeśli w tych okolicznościach położna umiała sobie poradzić, to znaczy, że potrafi sobie poradzić w każdych okolicznościach. I te babuleńki potem to pamiętały z taką ogromną wdzięcznością i to chciałam utrwalić. Taką położną, która w pewnym sensie jest chrzestną matką całej wsi.
Pięknie Pani pisze o roli akuszerek, ale pisze Pani również pięknie o roli mężczyzn przy porodach.
No, dziękuję. <laughs> Ja widzę takich, którzy się starają i którzy starają się bardzo wyjść naprzeciw właśnie swoim kobietom, starają się również skonfrontować z własnymi lękami, bo przecież nie ma nic trudniejszego, jak sądzę, dla mężczyzny, niż mierzenie się z cierpieniem ich kobiety. Daliby wszystko, żeby nie musieć bezsilnie patrzeć na to. Więc w dzisiejszych czasach oni mają taką możliwość, żeby się przygotować, a w dawniejszych czasach mężczyźni po prostu, jeżeli lubili te swoje partnerki, żony, to otaczali je wsparciem tak, jak umieli. To mogła być bardzo konkretna pomoc, naciągnięcie wody ze studni, rozpalenie w piecu, żeby miała ciepło, ugotowanie rosołu i parę innych czynności takich życiowych, o których ona nie musiała myśleć. No i ogarnięcie, powiedzmy, na przykład czeladki dzieciaków, które gdzieś tam też odczuwały tą niezwykłość chwili, że właśnie mama w tym momencie nie jest dyspozycyjna. Oczywiście nie wszystkie kobiety miały takie szczęście, bo nie było znowuż tak bardzo wiele dobranych małżeństw, ale myślę, że ludzie żyjąc ze sobą i wzajemnie będąc wobec siebie lojalnymi, związanymi tą misją, że tworzą rodzinę i mają jakoś przetrwać, to nawet jeżeli nie łączyło ich bardzo głębokie uczucie romantyczne, to po prostu pomagali sobie, no bo byli już rodziną, która ma przetrwać.
Dziękujemy Pani bardzo i wszystkich zainteresowanych zachęcam do przeczytania książki Akuszerki. Zapewniam, że nie jest dedykowana ona tylko kobietom. Mężczyźni też znajdą dużo interesujących wątków, a przede wszystkim zapraszam na tą zamkniętą w owej książce piękną wieś pod Brzeską, kawałek historii, kawałek kultury, kawałek obyczajów ludowych. I życzę miłej lektury.
Ja również zapraszam do przeczytania tej powieści, a czytelnikom z Bochni mogę tylko tak delikatnie zdradzić, że parę razy Bochnia jest tutaj gdzieś wspomniana, więc szukajcie, wytropcie i może zachęcam też do zgłębiania waszych lokalnych inspiracji, bo na pewno tutaj także były wspaniałe, interesujące postaci waszych akuszerek i może zrodzi się jakaś powieść, czy to prawdziwa, czy fikcyjna. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
No to po prostu pójdziemy i będziemy sobie gawędzić o książce, tak.
Tak, tak myślę, tak. A jest tyle wątków tutaj, tyle pięknych myśli. Nie lubię kreślić po książkach. Dlatego mam zawsze taką przed spotkaniem.
To nic, nawet jeśli się pisze, niektórzy ludzie lubią. Właśnie, kojarzy Pani Irenę Hołuj? Ona jest autorką książki Urodzić razem i naturalnie. To jest chyba najstarsza w Polsce położna od porodów domowych, która zaczęła przyjmować te porody domowe właśnie w latach 90. i stała się przyczyną zmiany.
Jakiś reportaż z nią oglądałam, tak.
Tak, CH, przez CH. Irena Hołuj teraz skończyła 80 lat, ale umysł jak brzytwa.
I miałam taki impuls, nie wiem dlaczego, ale poczułam, że ja jej muszę podarować tą książkę na urodziny. I wysłałam jej tą książkę. No i potem rozmawiałyśmy, no znałyśmy się wcześniej, rozmawiałyśmy parę razy i ona mi mówi, wie pani, ja muszę panią przeprosić, ale ja piszę po pani książce, bo ja mam złote myśli i ja do nich będę wracać, a to jest w końcu mój egzemplarz, jest tam podpisany dla mnie i mogę pisać. A ja oczywiście może pani pisać, jak najbardziej proszę pisać, a może mi pani powie, co tam pani napisała, no i się tak dzieliła ze mną na bieżąco.
Ale jak później fajnie wziąć w rękę taką książkę z takimi uwagami osoby, bo wtedy od razu widać, z jakim ona to sentymentem, czy z jaką refleksją to czytała.
No właśnie to było miłe, że się podzieliła ze mną tymi swoimi przemyśleniami niektórymi. Tak żeśmy ze 2 <laughs> godziny non-stop rozmawiały, bo to jest położna, więc ona mi tutaj dużo miała do powiedzenia. No a moim największą troską tak naprawdę, to jeśli panie czytały posłowie, słowo do czytelniczek, to ja to tam wyraziłam. Jako że nie zajmuję się medycznym wsparciem, tylko niemedycznym.
Ja panią zapytam o to, bo ja wiem, że wiele osób się nie spotkało z tym, zwłaszcza takich starszych pań jak ja, które rodziły w czasach dawniejszych nieco.
Ze słowem doula. Ale żależ. No tak, rozumiem.
<laughs>
Słowo stare, profesja stara, ale w tym kontekście jest to nowe. Ja właśnie miałam największy problem, co widzi palec położnej. Bo wiadomo, my odbieramy inaczej te bodźce, gdy nas się bada. Inaczej odbieramy, gdybyśmy same sobie chciały sprawdzić, co może widzieć palec położnej, ale co naprawdę widzi palec położnej, kiedy się rodzi, kiedy ciało pracuje. No więc szczerze powiem, tutaj poszłam w moją wyobraźnię wyłącznie i poprosiłam 3 znajome położne, żeby bardzo krytycznie spojrzały na mój opis, co widzi palec położnej, bo mówię, ja nie chcę tu mieć błędów logicznych, więc jak zobaczycie błąd, to mi tu róbcie wykrzykniki i ja to jeszcze przepracuję jakoś, bo to musi być takie realne. A z mężczyznami to jest tak, pani dyrektor. Na początku rzeczywiście myślałam, że to jest stricte do kobiet. I tak też wydawca ukierunkował promocję, nawet to słowo do czytelniczek, a nie do czytelników.
Tak, bo jest to do czytelniczek.
Tak. Potem założyłyśmy, że jednak większość statystyczna to będzie płci żeńskiej. Ale okazało się, że mężczyźni też się za to biorą, że biorą się za to na przykład maniacy regionalnej historii, którzy sobie różne smaczki wyszukują. Dziękuję bardzo.
Ja nie dziękuję. Tak, tak.
Że to czytają również mężczyźni.
Ja nie planuję dużo mówić.
Także ja na początku, jak się zdarzali mężczyźni, to wręcz pisałam w dedykacjach, że jest to książka dla kobiet i dla odważnych mężczyzn. No bo jednak myślałam, że jak jest tam wagina odmieniona przez wszystkie przypadki, to trzeba trochę odwagi.
Piękny jest ten moment z tą waginą, z tymi wszystkimi nazwami w wykonaniu panny Albiny?
Ale Tak. No tak pomyślałam właśnie. Właściwie, pani dyrektor, miałam taką myśl, no jak pani widzi, moje spotkania z klientkami to jest bodziec, a to już jest reakcja.
Tak.
Miałam taką klientkę, która była Słowaczką, a jej facet był Czechem. Oni mieli też takie ciekawe polsko-czesko-słowacki styl mówienia, po czym jak się to dzieciątko urodziło płci żeńskiej, no to obsypane było potówką i ta mamusia mówiła, że no to trzeba tutaj, pokaż mi jak tym krochmalem myć tą waginkę. I tak ładnie pomyślałam, Boże, dlaczego w języku polskim ludzie nie mówią tego tak na co dzień? Tylko wymyślają jakieś albo dziwne słowa, albo się męczą z terminologią, która jest taka sucha, albo brzydkie słowa mówią ze wstydem, albo bez wstydu. A jakby tak wprowadzić tą zmianę, prawda? Tak. I to samo zrobiłam, jak chodzi o sformułowanie przyjąć poród. Bo pewnie pani jest świadoma tego, że jako związek frazeologiczny w XIX wieku, gdy ta powieść moja się dzieje, to funkcjonowało wtedy normalnie powiedzenie odebrać poród.
Tak.
Ale w międzyczasie to dostało dodatkowy kontekst i to jest negatywny kontekst. Ponieważ gdy zaczęła działać Fundacja Rodzić po ludzku w latach 90. i ona wprowadzała tą zmianę, żeby jednak zwracać więcej nieco uwagi na kobiety niż tylko traktować je tak jako, nie wiem, no fabrykę dzieci, nie? To właśnie zawalczono o słowo też, żeby mówić przyjmować poród, a nie odbierać poród, żeby przyjmować tą kobietę z jej podmiotowością, z jej głosem, z jej preferencjami. Dlatego ja świadomie zrobiłam tu takie przekłamanie, jeśli chodzi o język, bo w XIX wieku, w latach przedwojennych nikt nie mówił przyjmować poród, a tutaj nie będzie innego. Bo jak powiedział Gandhi, bądź zmianą, którą chcesz widzieć w świecie. To ja tutaj <laughs> pomyślałam, jeżeli ludzie przeczytają to jakieś 200 razy, to im się, myślę, tak.
To będą to tak utrwali. Ale wie pani, czym mnie pani bardzo zaimponowała w tej książce, co podziwiałam u pani cały czas? Ten sposób, w jaki pani oddała mentalność wsi, którą ja pamiętam jeszcze z dzieciństwa, bo wtedy jeszcze ta wieś nie była zepsuta mediami.
Tak.
I ja pamiętam tych ludzi bardzo prostych, mało wykształconych, ale z taką niesamowitą mądrością życiową.
Mhm. Mam takie same obserwacje. Wprawdzie jestem, właśnie może to sprawia, pani dyrektor, że to widziałam, bo ja tam nie mieszkam od zawsze, tylko przyszłam jako nastolatka i czułam się po prostu tak, no jakbym zwiedzała trochę egzotyczne miejsce, które stawało się moim, ale zanim się stało, no to wszystko mnie dziwowało, prawda? I
O, dziwowało. Słowo właśnie z książki.
dziwowało mnie. I babcia moja była taką moją nie do końca cierpliwą przewodniczką po tym świecie, bo ile razy można tłumaczyć, nie wiem, posyp kurom, weź tam ziarno jest na boisku, gdzie? Na boisku, ale gdzie, babciu? No w stodole na boisku, nie wiesz, co to jest boisko? No nie wiem, no to już wiem, nie?
Moje słowo, które pani przypomniała, jest inne w tym. Ślufanek, u nas tak to brzmiało, u pani brzmi ślubanek, ale u nas to brzmiało ślufanek.
Ślufanek. Ślubanek. Ślubanek. Bo to było chyba od szlafen, że spać na tej skrzyni.
Chyba tak, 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 albo raczej w skrzyni, bo to było takie, wiecie co to był?
To tak, wysuwane. Drewniana skrzynia, w której wysuwano albo otwierano wieczko.
A to troszkę inaczej, bo u nas to wyglądała jak taka ława, która miała pod spodem skrzynkę.
Ława. Mhm. Tak.
Otwierało się to miejsce do siedzenia i ukazywała się ta skrzynka, która była często wypełniona czymś, jakimś sianem, słomą, na której się spało.
Tak. I tam właśnie ludzie...
W domu już nie było, ale u mojej jednej sąsiadki takie coś było i ja nie wiedziałam, co to jest.
Półkotapczan taki. Mhm.
<laughs>
No tak to właśnie było. No tak, w domu na Wschodniej użyłam słowa szezlong, bo tam była dama, która lubiła spać na szezlongu, no więc było bardzo, bardziej arystokratycznie. Tutaj poszliśmy w przaśne, ale w zasadzie służy temu samemu.